Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Kingdoms Reborn. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku rozpoczęliśmy właśnie wydobycie złota oraz jeszcze nową uprawę, a mianowicie uprawa melonów, która znajduje się właśnie na tym nowym obszarze, czyli tutaj właśnie powstała nowa farma. Głównie właśnie tutaj są uprawiane melony, oczywiście jeszcze troszeczkę tam pszenicy, ziemniaków, ale dlaczego właśnie... A, jeszcze kapusta. Ale właśnie dlaczego melony? Ponieważ melony mają dość ciekawą, jakby to powiedzieć, ciekawy efekt, a mianowicie za każde zjedzonego melona jest dodawana gotówka. Mianowicie 5 monet. Ale niby to jest mało, ale patrząc na to, jakbyśmy mieli dużą produkcję melonów i patrząc na to, że mamy dość duże zużycie żywności, tak, no to troszkę nawet kasy się uzbiera. Albo pytanie, czy już my mamy tutaj właśnie te efekty dodane? Nie, nie ma tutaj żadnego efektu, jeśli mowa o te dochody. Ale no, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bądź co bądź. No, więc tak to się właśnie prezentuje. I tak, jeszcze w poprzednim odcinku oczywiście rozpoczęliśmy tutaj budowę właśnie wielkiego pałacu. Wielki pałac, który właśnie powstaje w tym miejscu. Już tutaj są materiały dostarczane, więc tak naprawdę, gdy materiały zostaną już dostarczone, no to co? To już zostanie rozpoczęte podczas budowy. Znaczy no, rozpoczęcie budowy. Na razie musimy tylko czekać na cały ładunek, ale to pewnie troszkę czasu minie do tego czasu. No i na razie to tyle się... Na razie tak to wszystko się prezentuje. Jak to powiem. No, ogólnie tak. Zastanawiam się, czy nie zwiększyć produkcję mleka. Chyba tak, ponieważ produkcja mleka no, jest bardzo istotna pod tym względem, mianowicie, że mleko jest wykorzystywane właśnie do produkcji czekolady. Więc myślę, że chyba bym postawił nowe farmy, czy właśnie tam rancha, tylko bydła. O, pasja. Właśnie nie wiem, dlaczego można tutaj dać karty, a nie jest jakaś wydajność tylko. Tylko, że co? No kurczę, właśnie nie widzę, żeby coś to jakoś lepiej pracowało, albo coś w tym stylu. Więc takie troszeczkę znak zapytania, bym powiedział. Dobra, kolejne rancho już pracuje. Zbudujemy jeszcze jedno rancho. Już tak troszeczkę bokiem. Nie chcę właśnie usuwać tutejszych właśnie tych nur, ponieważ one tutaj dają nam dość dużą populację zwierząt, a dzięki temu nasz chata łowczego może spokojnie pracować. Dlatego to też to nie usuwam. Dobra, dwie farmy bydła. Przy okazji troszeczkę zwiększona produkcja żywności, bo właśnie też mleko jest ogólnie spożywane. No i oczywiście do tego też dochodzi wołowina. Więc tak to się prezentuje. O, tutaj bym może zwiększył troszeczkę. O, wiecie co? Właśnie. Dobrze, że ja tutaj sprawdziłem. O, karta imigranci.
Czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw to zużyję. Teraz oczywiście tamtą. Wiecie co? Ja chyba w końcu zbuduję tą kwaterę zagraniczną. Niby jest brak drewna, ale może... Aha, Bilka odmówiła to. No nic dziwnego, skoro Bilka mnie nienawidzi, po tym jak ich podbiliśmy. A zobaczmy, jak wygląda dyplomacja. A, to chyba ja tutaj nic nie będę planował. A może te państwo? Państwo Sana. Jest to państwo arabskie. Zobaczmy, dyplomacja. Mógłbym dać ożenić się z córką lub synem. Mamy 30 punktów. Zadeklaruj przyjaźń. I to wszystko? Czyli to dało nam troszeczkę za mało. O, mamy już 50. Dobra, mamy 50, to już mogę zbudować właśnie tą kwaterę zagraniczną. Po co? Ano po to, bo mi to daje punkty zwycięstwa. Port zagraniczny. O. A to może być ciekawe. A więc mamy teraz port zagraniczny. Dobrze, port zagraniczny został zbadany i też została zbadana hala wystawowa. Ostatnia technologia, jaka została w ogóle nam do zbadania, to na pewno już nie jest drzewko ulepszeń, ale jeszcze to na wszelki wypadek sprawdzę. Mogę kupić halę wystawową, na razie ją nie będę kupował. Drzewko ulepszeń, tak? Drzewko ulepszeń. No, wszystko mam tutaj zbadane. Więc całe to drzewko zostało skończone. No to ostatnie drzewko, jakie nam zostało, to tylko punkty zwycięstwa. A więc tak, mamy już ten port zagraniczny, który daje nam oczywiście jeszcze dochody przy okazji. A tutaj możemy tak, ulepszyć dzielnicę. O, przy okazji tutaj zwiększa wpływy. Dzielnica kupiecka, która nam daje dodatkowe dochody.
Dobra, niech to będzie tyle. I też niech tyle będzie. Dobra, mamy kwaterę zagraniczną. Ten daje nam jakieś małe dochody, ale też daje nam troszeczkę wpływów. Więc chociaż dobre i tyle. Jak tam budowa? Powoli jest to wszystko dostarczane. No dobrze, to wróćmy teraz tutaj, czyli klimat taki. Mamy przeludnienie. Dużo pracowników nie ma narzędzi. I to bardzo dużo. Karta się zbadała. Przepis na stop niestety nie mogę dać. Chociaż mógłbym dać zwiększenie produkcji. Zwiększenie produkcji właśnie narzędzi. Przemysł. Kuźnia. Przemysł i jeszcze raz kuźnia. Tutaj jedno mieszkanie. Żeby było. Jak zbudowałem to mieszkanie, to nagle to wszystko spadło. Co? Czy ja źle liczę? A może źle liczę? Nie wiem. Dobrze, kolejne domostwo tutaj też zostało dobudowane. A jak wygląda sytuacja inna, mianowicie produkcja żywności może, co? Wiem co zrobimy. Zrobiłem to, co ja zrobiłem w poprzednim odcinku, czyli system irygacji. Tylko że system irygacji będzie potrzebny tutaj, a że tutaj nam góry blokują, to chyba pierwszy raz w tej grze postawimy tunel. Chyba takim w innym miejscu, jak może to. Dobrze, tunel już pracuje. Czy ja jeszcze muszę coś tutaj dobudować? Nie. Czyli tak, inne. To było w innych, czy to było tutaj? Aha, to było tutaj. Pompa nawadniająca. To po pierwsze. Po drugie, kanał. Niestety chyba widzę, że coś się tutaj zbudowało. Wracamy do dalszej irygacji, która zostanie teraz zwiększona właśnie po tej stronie.
I jeszcze jakoś tak. I już tutaj nie ma dostępu. No dobra, na razie niech to będzie tyle. Fajnie, to teraz mogę tutaj dać, tak. Damy tutaj budynek chata rybaka. O, to może te od razu dzikie karty, tak będzie najszybciej. No oczywiście będzie też tutaj potrzebna dzielnica mieszkalna. To może nawet taka troszkę duża dzielnica mieszkalna. Dobrze, kolejny budynek, który będzie bardzo ważny, to będzie budynek oczywiście od rolnictwa, czyli spichlerz. Spichlerz to może nawet powstanie tutaj. Fajnie. A kolejny budynek to oczywiście będzie chata rybaka. Najlepsze miejsce pod rybaka to chyba jest tutaj. Tak, tutaj mamy 90%, 92%. Więc to tutaj postawię. Może nie będę tędy budował, tylko zbuduję tak naokoło. Okej. Tutaj jeszcze kolejne domostwa. I nawet tutaj będę dał jeszcze chatę leśnika. I może chatę łowczego. Rolnictwo, chata leśnika. Magazyn jest zbyt daleko. No dobra, to już dam tutaj. Kolejny budynek to oczywiście produkcja miodu. Nie wiem, chyba będę potrzebował troszkę więcej tych domków. A jeśli tak, to zbuduję kolejne. A wydajność możemy dać nawet tutaj. Dobrze. Na razie niech to będzie takie małe tutaj. To będzie produkcja, a może nawet melonów. Tutaj będzie produkcja ziół. Zioła będą potrzebne.
Tutaj będzie ogromna farma pszenicy. Ogromna farma kapusty. I do tego jeszcze dojdzie malutka farma, ale już od produkcji właśnie, czy tam od uprawy melonów. A przy okazji jeszcze to postawię. Ulepszona łódź. Może nawet jeszcze dodatkowy pracownik. I dobrze, fajna dzielnica mieszkalna została rozbudowana. Lepsza technika wycinki drzew, chyba nie będzie teraz potrzebna. Co teraz możemy zrobić? Chyba ta chata leśnika zostanie usunięta prawdopodobnie. I chyba tak to zrobię. A tą chatę leśnika to może w innym miejscu bym postawił. Nie wiem, na przykład tutaj. Czyli to jest ogarnięte. Sztabki złota są wytwarzane. Skoro tak, to teraz pomyślmy, co mogę dalej zrobić. Jak wygląda produkcja szkła? No produkcja szkła jest jakaś. Jest jakiś tam poziom produkcji. To ja myślę, że może powstać taki jeden budynek. Tylko muszę kupić kartę oczywiście. I to były jako przemysł. I do tego właśnie dojdzie produkcja zegarków kieszonkowych. Zegarmistrz. Potrzebuję oczywiście szkło i do tego jeszcze sztabka złota. To i to wytwarzamy w tym mieście. Tylko oczywiście wymaga betonu, ale to może nie będzie taki wielki problem. Luksus z poziomu trzeciego. Czyli to. No, czyli to właśnie. Zegarmistrz. Tutaj jakiś mały magazyn. Rzemiosło ochrony środowiska. Okej, kupimy to. Tutaj ten budynek oczywiście wymaga magiczną ilość populacji.
Ale to może wkrótce będzie pracować. Jeśli populacja zostanie dość mocno zwiększona. Oczywiście też trzeba pamiętać o żywności. Bo to też jest bardzo ważny aspekt. Aby to utrzymać na plusie. Temu budynkowi brakuje skóry. Okej. No to nawet bym postawił nową dzielnicę. Taką małą. Znam z biurem imigracyjnym. Tylko żebym ja dostał chociaż te towary, które ja potrzebuję. O ile dostanę. W końcu mam. Przemysł, tak? Nie. Inne. Znaczy to są inne. Czy jako usługi? Chyba jako usługi. Dokładnie. Kolejny domek postawiony. Jakoś specjalnie dużo domków tutaj nie będzie, bo też jest tutaj mało miejsca. Ale coś tam może powstać. Zresztą też widzę, że pracownicy będą mieli o wiele bliżej do mieszkania. No i w sumie też tak to można zrobić. O, widzę, że ten budynek zaczął pracować. Brakuje nam tylko szkła. Szkło to pewnie niedługo zostanie dostarczone. Troszkę bym powiększył tą dzielnicę. Ale jakoś nie aż tak specjalnie bardzo, ale troszkę bym to powiększył. Dobrze, teraz wracajmy tutaj do naszej stolicy. Więc tak, stolicę, tak? To będzie tutaj kwestia obniżenia poziomu? Okej. Jak tam pałac? Właśnie, czy on został postawiony? Nie, brakuje nam wciąż towarów. Więc to będzie się budować, się jeszcze raz budować. Niestety.
Ale chyba ja wszystkie mam karty potrzebne, to znaczy mam wszystkie zasoby, tak? No bo nie wiem. Mam stal. Czy mam beton? Betonu to już w ogóle mam ponad miarę. Szkło. Szkło posiadam chyba. Chociaż nie jestem pewny. Tak, szkło mam. A jak cegła? Aha, wszystko mam. Czyli tak naprawdę to tylko grunt, aby cały towar został dostarczony. A propos właśnie towaru. Dobrze, niedługo technologia się zbada pod tytułem Punkty zwycięstwa. Fajnie. Czyli wszystko mam zbadane. A tutaj bym poprawił wydajność troszeczkę i może bym dał nawet lepsze narzędzia. I chyba na razie to tyle. Czy potrzebuję więcej żelaza? Chyba nie potrzebuję więcej żelaza. Zestawienie roku. O, dochody troszeczkę spadły. Nauka jakimś cudem spadła? Okej. To mnie już w ogóle zaskoczyło. O, postawmy tutaj bank. Tutaj takie mieszkanie niezbyt ciekawe, no ale zostanie postawione. Jak tam towary? No wciąż to jest dostarczane, więc musimy czekać. Ale ja powoli będę kończył w tym momencie ten materiał, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.